Cześć kochani, witam Was serdecznie. Dzisiaj mam dla Was pierwsze wrażenie, test na żywo podkładu od pani Kat Von D Lock It Foundation? Dokładnie. Dostałam próbkę taką do przetestowania sobie na dwa razy. Jaki to dokładnie odcień, to gdzieś Wam tutaj za chwilę napiszę. I z tego, co ja się orientuję, to są bardzo mieszane opinie na jego temat, bo zarówno posiadaczki skóry suchej są z niego zadowolone, jak i skóry mieszanej. I ja sobie zrobiłam tutaj jakiś czas temu, jakieś 10 minut temu takiego swatcha, nie swatcha, po prostu chciałam zobaczyć, jakie on ma krycie. No i średnie krycie ma, ale mogę powiedzieć, że ma, tutaj też mam na wierzchu dłoni, musiałam zobaczyć, jaki będzie kolor. I on jest dosyć jasny i dla mnie on ma w sobie trochę takie, zobaczcie, zobaczcie może <laughs> z tej odległości, takie trochę różowe tony. Jeśli chodzi o zapach, to dwie rzeczy przychodzą mi na myśl. Pierwsza to jest farba olejna, a druga to taki płyn na kurzajki, który, uwaga, too much information, kiedy chodziłam do przedszkola, mama smarowała mi właśnie dłonie i to tak strasznie śmierdziało, taki po prostu bardzo sztuczny zapach. Przy okazji produkt jest dosyć płynny, samo opakowanie <laughs> bardzo mi się podoba, widziałam je też na żywo, że tak powiem. To jest taka fajna tuba z pompką, przy okazji jakby ten koreczek jest zamykany, także naprawdę fajnie to wygląda i z tego, co ja tutaj widzę, to on jest dostępny chyba na amerykańskiej Sephorze, bo akurat tutaj mi wyskoczyła pierwsza strona. Dostępny jest w 30 odcieniach, ma być to długotrwały, pełnokryjący podkład z wykończeniem matowym. Dlatego pomyślałam, że może ja go nie będę sobie pudrowała, nie wiem, zobaczymy takie pierwsze wrażenia. I tutaj mam trzy. W tle oczywiście pralka, no bo jak żeby inaczej. Nie musi być vloga, żeby było o praniu, prawda? Także dobra, tutaj mamy jakieś trzy pompki wyciśnięte i już wydaje mi się, że wzięłam trochę za dużo, także może z pędzla sobie tutaj nałożę i z tego, co właśnie zostało mi poradzone, to żeby aplikować go pędzlem, że lepiej wygląda, ale w razie czego mam tutaj też już za dużo. W razie czego mam tutaj z boku gąbkę, żeby się doklepać. Mam też dwa pędzle, ale chyba użyję tego Glam Brush SS3 i pomyślałam, że jeśli to wykończenie będzie zbyt matowe lub produkt będzie się ciężko rozprowadzał, to spryskam trochę pędzel mokrym produktem. Tutaj jest jakaś woda z chyba Birchboxa. A jeśli chodzi o bazę, bo specjalnie dałam bardziej nawilżającą bazę, żeby produkt nie wyglądał aż tak mokro, bazę, tak naprawdę olejek, którego aktualnie używam, marki Mazidła, olejek 10% witamina C do cery suchej. Ja używam go od jakiegoś czasu już właśnie rano pod makijaż zamiast kremu, no bo jestem w fazie testowania, że tak powiem. Dobra, także rozcieramy, rozcieramy. Nie, no na skórze kolor wydaje się bardziej żółty i nie jest aż tak bardzo jasny, jak myślałam, że będzie. I chyba wcale go sobie nawet tutaj zbyt dużo Nie nałożyłam. Bałam się naprawdę, że będzie sucho, sucho wyglądał tak maskowato. Ale na czole dalej przebija mi ten blask glow spod olejku. No i co, no raz, dwa, rozprowadziłam pędzlem. Ile już pędzli nie używałam do aplikacji podkładu? Naprawdę bardzo długo. I aktualnie co widzę? Na skórze widzę lekkie wyrównanie koloru. Absolutnie nie są przykryte tutaj te moje plamy. Widzicie, skóra wygląda dosyć... Mam spierzchnięte usta. Skóra wygląda dosyć naturalnie. Wiem, że mam podkład pod oczami, ale północy nie spałam dzisiaj niestety. Tak to wygląda, także naprawdę bardzo, bardzo ładnie. Nie powchodził mi w pory. <laughs> Bałam się, że to będzie taki efekt maski. A nagram też dzisiaj przy dziennym świetle, no bo wiecie, że ja lubię raczej takie rzeczy przy dziennym świetle nagrywać. I wiecie co? Zaryzykuję jeszcze. Wezmę sobie trochę w te punkty, gdzie normalnie dokładam podkładu, czyli praktycznie wszędzie, chociaż nie, no tak poważnie, te policzki, tutaj ta strefa ten nie rozcieram jakoś tak bardzo na żuchwę, chociaż tutaj mam, może wam się jeszcze przybliżę, takie, nie wiem, czy to aparat odda, tutaj w tym obrębie mam takie przebarwienia, które sobie zakrywam dodatkowo ostatnio korektorem, ale zobaczymy, czy druga taka cienka warstwa podkładu da radę. Jest godzina w ogóle 11, no ale są ferie, także wiecie, pierw trzeba obiad wstawić, dom ogarnąć, a później można sobie ewentualnie coś nagrać na szybko. Także dobra, druga warstwa. Krycie można zbudować, już to widzę. Jakoś tak bardzo pod oczy nie chcę nim wjeżdżać. Teraz widzicie, jaka jest różnica, że jednak on jest trochę jaśniejszy, ale to w aparacie tak wygląda. Na żywo nie jestem aż tak biała. I myślę, że to dzięki właśnie temu olejkowi on też tak ładnie się rozprowadził, że nie było z nim problemu. Może doklepię. I tutaj też powiedziałam tak, że w 70% to jest przykryte, ale na tyle jest ładnie przykryte, że mi nie przeszkadza. Także doklepię się zwilżonym beauty blenderem. Nie no, powiem wam, że wygląda bardzo naturalnie, moim zdaniem. Dalej tutaj czoło trochę się świeci. I wiecie co? Podoba mi się. Naprawdę mi się podoba. Naprawdę mi się podoba. Bardzo ładnie wygląda. I dla mnie to nie jest matowe wykończenie. Jest takie naturalne. Naprawdę jest naturalne. Dobra, także ja sobie jeszcze dokończę w ogóle makijaż twarzy. Powiem wam później, czego użyłam. I jeszcze do Was oczywiście wrócę. Twarz na miejscu, w pełnej okazałości i w aparacie wygląda to naprawdę przepięknie, po prostu taki efekt rozmycia, przy okazji też aparat HD, ładne światło i tak dalej.
Ale patrząc na siebie wprost, o dziwo jestem zadowolona z tego, jak ten podkład wygląda. Tak jak mówię, ja nie jestem osobą, która sięga po podkłady matujące, bo nie lubię tego efektu, ale jeśli chodzi o produkty, które nałożyłam później jeszcze na podkład, to między innymi był puder rozświetlający marki Kiko. W ogóle to opakowanie jest piękne. To jest ten Radiance Fusion 01, czyli taki podkład rozświetlający. Kiedyś ktoś mówi, że to jest coś a la Hourglass. Nie. Nie, nie, nie. To jest po prostu lekki puder rozświetlający, który w moim przypadku szybko, że tak powiem, zaczyna się świecić i niezbyt dobrze się sprawdza do podkładów, które ja używam, ale do takich podkładów właśnie matujących lub do rozświetlania okolicy pod oczami sprawdza się naprawdę fajnie. Bronzer Golden Rose Terracotta Powder 04, rozświetlacz MAC Soft and Gentle, no i róż długo nieużywany Warm Soul. W ogóle zobaczcie. Ja go mam długo i ja bardzo często po niego sięgam i on był wielokrotnie w ulubieńcach, ale jakie tutaj jest denko, to po prostu końcóweczka, końcóweczka, a na ustach błyszczyk mój ślubny jakoś tak, mówię, a maznę się, to jest Essence XXXL Shine w odcieniu 022 Nude Kiss, taki ładny z robinkami, które nie są widoczne na zębach, chciałam powiedzieć, na ustach. I chyba tyle. Bardzo podoba mi się naprawdę, jak ten makijaż wygląda. Nie widać tylu tych pudrowych warstw. Ja niczym dodatkowo się nie psikałam. Za chwilę pokażę Wam, jak wygląda z bliska. Myślę, że jakoś szczególnie porów nie podkreśla, ale mam nieodparte uczucie, że moja skóra jest taka lekko ściągnięta, zwłaszcza gdzieś tutaj na czole, nad moimi brwiami. Bo tak w okolicach żuchwy czy gdzieś tutaj to nie, ale tak trochę, że tak powiem, w tej strefie to występuje. Ale ogólnie mówiąc, naprawdę podoba mi się, jak podkład wygląda na skórze. Przyjemnie to się rozprowadzało kolejne produkty. No i co, pokażę Wam jeszcze z bliska. Tak wygląda z bliska, nic nie rozjaśniałam, nic nie przyciemniałam. To widzę, że trochę pod oczami mi wlazło, no ale nieważne. No wygląda naprawdę fajnie, wygląda ciekawie. Nie jest widoczny na skórze, powiedziałabym, że się wtopił i ma takie naturalne wykończenie, także widzimy się za kilka godzin. Chciałam, nie wiem, z 8-9 godzin ponosić go, że tak powiem. Może w międzyczasie jeszcze wrócę, kiedy będzie dzienne światło, was zrobię taką przebitkę i powiem, napiszę gdzieś, która jest godzina, ale z takim grubszym podsumowaniem wrócę po kilku godzinach, no bo skoro Kat mój 24, no to przynajmniej, nie wiem, z te 7-8 godzin dajmy jej szansę.
Cześć, przychodzę do Was z podsumowaniem. Jest godzina dokładnie 20:13, czyli od 9 godzin mam podkład na sobie i powiem Wam, że jestem zachwycona, w ogóle nie czuję go na sobie. Jest bardzo komfortowy, to początkowe przesuszenie bardzo szybko minęło. Tutaj tak wygląda obraz, jak wygląda, no bo dopiero w łazience właśnie <laughs> ktoś się kąpał i no niestety ten obiektyw mi troszkę paruje, ale tu jest najlepsze światło, jeśli chodzi o oświetlenia. Nie chcę specjalnie odpalać lampy, bo myślę, że to wystarczy. Już Wam pokażę z bliska, jak wygląda podkład. Oczywiście trochę rozjaśnię, bo jest za ciemno i powiem Wam tak, że on mi tutaj na nosie zaczął się świecić, ale nie jest to aż tak tragiczne jak na 9 godzin. Z nosa mi poschodził, bo smarkałam. Ale ogólnie może nie wygląda to teraz zbyt dobrze, musicie mi uwierzyć, że na żywo prezentuje się naprawdę bardzo fajnie i gdybym szukała podkładu na większe wyjścia, podkładu, który byłby mi potrzebny tak na cały dzień, gdybym <laughs> naprawdę potrzebowała, żeby moja twarz wyglądała idealnie, to bym się na niego skusiła. Mam coś podobnego, może nie identycznego, ponieważ mam Estée Lauder Double Wear wersję Light i ona mi wystarcza na takie właśnie większe okazje, że tak powiem, ale jestem naprawdę pozytywnie zaskoczona. Obawiałam się trochę tego podkładu, nie był on u mnie ani matowy, ani zbyt ciężki, nie mam też suchych skórek właśnie na twarzy, żeby on mógł je podkreślać, także ja jestem bardzo zadowolona, ale to nie jest aż takie zadowolenie wow, po prostu wiecie, piski, krzyki, ochy, achy, bo jest taki podkład, który jest na mojej głowie na chciej liście, to jest Make Up Forever HD, nieważne, wiecie, o który podkład mi chodzi, on wygląda fantastycznie, jest niewidoczny na skórze, przepięknie, psy, wyrównuje koloryt i cudownie wygląda na żywo, jak i w aparacie, po prostu to jest miazga. Miazga. To też jest bardzo fajne, fajna, ciekawa opcja, także mogę Wam polecić, jeśli szukacie i nie wiem, zależy Wam na mojej opinii, to ja jak najbardziej powiedziałabym, można kupić, ale wcześniej oczywiście warto spróbować, może od koleżanki próbkę wydębić lub kupić próbkę, lub iść do sklepu Debenhams, gdzie te podkłady są dostępne. Także to tyle. Zostawiam Wam linki na dole, gdzie możecie ten podkład zakupić i widzimy się w kolejnym filmiku, także buziaki. Pa, pa.